Razem trzymane przyciski Ctrl jeden z numerycznej? Wow! Czemu ja o tym wcześniej nie wiedziałem? Przecież to jest genialne, dziękuję. Nie widziałem, żeby ktokolwiek mi o tym pisał wcześniej. Super, przecież jak czasem się czeka, bo coś się tak wolno buduje, marnuje się tylko czas, bo na przykład wiecie, nagrywam odcinek i czekam, aż mi tam jeszcze parę roboczo dni się, no, e, zrobi, żeby coś było wybudowane i żebym mógł powiedzieć. O, i to się wybudowało, super. E, To przecież zamiast czekać, ja sobie mogę Ctrl jeden kliknąć i to leci, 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 leci. Dziękuję wam. Dziękuję. Ctrl dwa będzie szybciej. Ja myślałem, że ty żartujesz, Hepurion. Ctrl trzy nie działa. Ctrl jeden. Kon- ale... Bo nam zaraz Republika upadnie. Genialne. Genialne to jest. Super. Dzięki.